Druga kwestia związana z wyprowadzeniem metali ciężkich to jest to, żeby oczyścić sobie jelita. Jeżeli w tych jelitach zalegają nam różne rzeczy, przyklejone są do ścianek, nic nie mówią, ale sobie tam siedzą i gniją, to bardzo często są to też miejsca, w których różne rzeczy mogą się akumulować i ukrywać się, <laughs> może tak bym powiedziała. Więc oczyszczanie jelita przewodu pokarmowego bardzo dobrze działa. I trzeci punkt to są rzeczy z chlorofilem. Rzeczy zielone. Tutaj mam na myśli spirulinę, chlorellę. To są substancje, które są znane i potwierdzone naukowo z tego, że pomagają organizmowi się oczyszczać. Ale co jest jeszcze fajne? Zielona część kolendry. Naukowe badania pokazują, że fenomenalnie wpływa na wyprowadzanie metali ciężkich. Sprawia, że te metale są usuwane jeszcze szybciej, jeszcze skuteczniej, dlatego że on działa na wiele rzeczy. Działa i na jelita, działa też właśnie ze względu na zawartość tych chlorofilowych rzeczy, tak? Bo pamiętajcie, że to, co jest zielone, ma chlorofil, a chlorofil jest w budowie bardzo, bardzo podobnym do naszej fragmenciku naszego krwi, jakby budulca naszej krwi, hemoglobiny.